Dzień dobry, widzowie, nagrywam drugi odcinek, trzeci już z Okej, co tu nowego, co tu nowego jest? Okej, kąciki, kąciki, kąciki. Takie buty, takie buty, buty, buty. Okej, wejdziemy w store, odbierzemy nagrody. Co będzie? Hmm. Tutaj nic nie odbieram, to czekaj. Ale tak nie ma tych w ogóle tych, o tutaj tych konów. Jak myślicie, będzie player? Nie będzie playera w życiu. No. Właśnie tak. I U C Bestie nie będzie tak samo. No. O matko, był taki Vinicius. Bernardo Silva. O, Kylian Mbappe. Event Shop. Excuse. A. Wchodzimy tutaj, bo jest... Są długie te, te taski są długie. Okej, pięć... Okej, pięć paczek muszę od storu. Sześć ludzi. Zrobię trzydzieści takich skill game'ów. Aha. Oj, mecz. trzydzieści meczów? Tych? A. Dobra, widzowie. Zaczynamy to robić. Mam trzydzieści takich tych, to ja nie wiem, ile to zrobię. No i widzowie. Co wam się najbardziej podoba? Kaka. Szachaszenko. Szikaszenko. Szukaszenko. Zakaszenko. Szukaszynki. Szukaszenko. Szuka szynko. Szukaszenko. Szuka szynki. Szuka szynki. Szuka szynki. A, nie ma Szukaszenko. Szukaszenko. Szuka szynki. Kol. Guru, Crespo, Lampard, Ballack, Drogba, Assassin. Assassin, Assassin. Okej, ikony. O, zero zero. I mam tutaj coś jak. Wojciech, Wojtek Szczęsny to najlepszy bramkarz świata jest. Wojtuś, Wojtuś Szczęsny, Wojtek Szczęsny, Maguire jest the best.
Okej, jak skończymy ten mecz, to będzie koniec filmu. Od razu powiem papa i koniec. Nie strzelił gola. Jakim cudem nie strzeliłeś gola? Powiedz mi, Füllkrug, jak to się zdarzyło? Czy to możliwe? Widzowie, a może nagram piosenkę na tysiąc subskrypcji? Hmm. Nie, nie mam głosu w ogóle. Przy, przy pierwszym filmie z Doors ja miałem głos bardzo zły, bardzo zły. To tym bardziej piosenkę jak mam nagrywać, to to... To, to ja nie wiem, jak to wyjdzie. A powiedzcie mi, widzowie, czy oglądacie Paliona? Lub Wojana, lub... Nie wiem. Co ty zrobiłeś? C R siedem. zero zero. O nie, o nie, o nie. A jest, a jest tyle minut. Tyle minut, tyle minut, tyle minut. A, o. Lampard. Eusebio. C R siedem, C R siedem, C R siedem. C. To będzie taki krótszy odcinek, nie dziesięciominutowy. Lub dwunasto. Oj. A. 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 O, nie macie. O, o, oh my god, oh my god, oh my god, nie. Było blisko tragedii wojskowej. Widzowie, powiedzcie, że jestem fajny, czy jestem złym youtuberem. O, jeszcze jedno. Nie umiem montować. Nie mam tych kapkutów, czy tych putów. Tutów, papów, kapkutów. Tylko ja miałem kiedyś Movie Clips. Bo w odcinku Headball dwa, odcinek drugi, to tam na samym dole pisze Movie U Claps. Co tu się zdarzyło? Bo tak jest odcinek, jak sobie sobie załóżmy, nie wiem, puścicie sobie to, to załóżmy pod tymi ludzikami, którzy biegają od razu, no w tym filmie jest jakby ten napis. Strzelamy. Uuu, jakby strzelił Ronaldo, ja by nie wiem, co bym musiał zrobić. A twarz będę pokazywał może na tysiąc słów, a może nie wiem. Nie wiem. Więc napiszcie, czy mam pokazywać twarz na tysiąc subów. Widzowie, kończę, bo mi się zaraz telefon przygrzeje, bo mam tak czasami, jak gadam z kolegą. Mam po prostu tak, że mój telefon po prostu się wyłącza. Jest głos, ale w ogóle nie ma jakby... Nie ma w ogóle tego.
Yy, jak to się nazywa? Ekranu. Muszę włączać telefon. Potem go włączać. Okej, widzowie, zobaczcie, zostało mi bardzo malutko i będę miał Mullera. A ile zobaczymy, ile on to kosztuje. Muller. To jest to z ikon? Mm? Czy nie? Zobaczę, czy jakie U. A nie. No i nie napiszę tego, no. Czekajcie, szukam jakiegoś takiego my. A nie znajdę już. Jak napiszę Muller. M U L L R Muller. Nie będzie. Aha. Po teamie go znajdę, wiecie? Po teamie go znajdę. Okej, team. Nie, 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 nie. Ikon. Chyba to jest ikon. To nie jest ikona. A, a. A, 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 a może? sto dwanaście Mulerek. Muluś. O, ja miałem tego piłkarza, zobaczcie, to Muller. Muller. Oj. A. A. Skibidi. Gdzie jest Muller? A, może go tak znajdę, poczekajcie. Team. Włączę icon. Lagłe. Team to jest ikon. Nation to jest Niemcy. To Muller, legendarny Muller. Ok. I gdzie on jest? O, ha, ha, ha. trzysta milionów, o ja. Będę go mieć. Niedługo. Hm. Dobra, widzowie, kończę ten odcinek. Okay, za trzy, dwa, jeden, bye.